Cześć, nazywam się Paweł i dzisiaj będziemy walczyć z zadaniem pierwszym z matury próbnej z roku 2022. Jako że treść zadania jest nieco przydługa, drogi widzu, zapoznaj się z obiema kolumnami, naciśnij sobie spację, a później jak się zapoznasz, to naciśnij ją ponownie. A więc jeśli jesteś już gotowy, to przechodzimy do robienia zadania. Ciało porusza się po takim torze ruchu. Na odcinku AB ruchem jednostajnie przyspieszonym, na łuku BYC jednostajnym po okręgu, na odcinku CD ruchem jednostajnie opóźnionym. W zadaniu 1.1 naszym zadaniem jest narysowanie wektorów sił w punktach Z i Y. Problem stanowi to, że nie mamy tutaj newtonów, ale jakieś umowne jednostki i wiemy, że w punkcie Z na ciało działa jakaś siła o wartości czterech takich umownych jednostek. Patrzymy sobie na ten diagram. Na odcinku CD ciało porusza się ruchem jednostajnie opóźnionym, a zatem my tą siłę czterech umownych jednostek narysujemy sobie na cztery kratki FZ, ponieważ powiedziano nam, że długość boku kratki na wykresie drugim odpowiada umownej jednostce siły. Teraz będziemy musieli w jakiś sposób odnieść te cztery umowne jednostki i siłę FZ do tego, co będziemy w stanie narysować w punkcie Y. Zastosujemy sobie dla odcinka CD wzór prędkość końcowa do kwadratu minus prędkość początkowa do kwadratu to się równa 2as, a przyspieszenie S druga. Link do filmu z wyprowadzeniem tego wzoru znajduje się w opisie tego filmu. Dla odcinka CD oczywiście zrobimy sobie tutaj odpowiednie indeksy. A zatem v kwadrat, czyli prędkość końcowa do kwadratu, to u nas na odcinku CD będzie vd kwadrat minus v0 kwadrat, na odcinku CD prędkość początkowa to będzie vc kwadrat, to się równa 2a i w miejsce s wstawimy sobie długość odcinka CD, ponieważ tyle właśnie wynosi droga. Wyznaczamy sobie z tego przyspieszenie i jednocześnie mamy w głowie, że VD jest równe 0. A zatem po lewej stronie zostanie minus VC kwadrat podzielone przez 2 razy CD, to się równa A. Jeżeli stronami pomnożymy to przez masę, to uzyskamy następujące wyrażenie. Minus VC kwadrat razy m podzielone przez 2CD To się równa siła w punkcie Z. Za CD możemy sobie podstawić 4 i tak też właśnie robimy. W domyśle są to 4 metry. A zatem minus VC kwadrat razy masa naszego ciała podzielone przez 2 razy 4 to się równa FZ. Teraz patrzymy sobie na punkt Y. Siła, jaka działa na ten punkt, jest to siła dośrodkowa, której wartość możemy sobie policzyć ze wzoru mv kwadrat podzielone przez R. Patrzymy sobie na wykres pierwszy i myślimy, z jaką prędkością ciało porusza się po tym łuku. No i oczywiście, skoro porusza się na łuku BYC ruchem jednostajnym, to w punkcie Y prędkość tego ciała jest taka sama jak w punkcie C. A zatem mogę tutaj sobie napisać V to się równa VC. Przepisujemy sobie nasz wzorek, FD to się równa MVC kwadrat podzielone przez R. I teraz chcielibyśmy wiedzieć, ile wynosi promień. Patrzymy na wykres pierwszy i promień to 4 metry. A więc piszę sobie R to się równa 4 metry. Podstawiamy FD to się równa MVC kwadrat podzielone przez 4. W domyśle metry. Porównujemy sobie teraz wyrażenia, które wyrażają wartość FZ i FD. I widzimy, że oprócz tego minusa, którym nie musimy się przejmować, bo on oznacza tylko i wyłącznie to, że ruch jest jednostajnie opóźniony na odcinku CD, to widzimy, że wartość siły FZ jest dwukrotnie mniejsza niż siły FD. A zatem wektor FD będziemy rysowali dwukrotnie dłuższy niż FZ. Oczywiście w taki sposób, jak rysujemy siłę dośrodkową, czyli jeżeli tutaj mamy środek okręgu, po jakim porusza się nasze ciało, no to rysujemy ją wzdłuż promienia. Może troszkę dokładniej, dokładnie na 8 kratek. I to jest siła dośrodkowa. Ok, mamy narysowane. Możemy sobie przechodzić teraz do drugiej części zadania. Warto by tutaj jeszcze może zamieścić jakiś komentarz.
Albo chociaż taki zapis dużymi literami, żeby CKE widziało, że jesteśmy inteligentni. FD to się równa 2FZ. Przechodzimy do drugiej części. I w drugiej części na szczęście mamy już jednostki układu SI, a nie jakieś jednostki umowne czy tam urojone. I naszym zadaniem jest obliczenie czasu, jakiego potrzebowało ciało na pokonanie całego tego toru ruchu. Podzielmy sobie to na etapy 1, 2, 3 i będziemy to robić kolejno dla wszystkich tych etapów. Jeżeli chodzi o dane, to długości drogi odczytujemy sobie z wykresu, a wiemy, że prędkość na całym łuku to 2 metry na sekundę. A więc możemy sobie narysować wektory tej prędkości. Tutaj V równe 2 metry na sekundę, V równe 2 metry na sekundę i tutaj również V równe 2 metry na sekundę. OK. Myślę, że tutaj będzie znacznie łatwiej. Patrzymy sobie na pierwszy etap. Jest to ruch jednostajnie przyspieszony. Prędkość początkowa na tym etapie wynosi 0. Prędkość końcowa wynosi 2 metry na sekundę. Droga wynosi 4 metry. Znowu będziemy stosować wzorek v kwadrat minus v0 kwadrat to się równa 2as, po to, żeby policzyć przyspieszenie. Przekształcamy sobie ten wzorek tak, żeby wyznaczyć z niego przyspieszenie. A zatem a to się równa v kwadrat minus 0 podzielone na 2s. Podstawiamy liczby, a to się równa v kwadrat, czyli 2 metry na sekundę do drugiej potęgi, podzielone przez 2s, czyli przez 8 metrów. Przyspieszenie wychodzi nam 1 druga metra na sekundę kwadrat. Pozostaje skorzystać teraz ze wzoru, który połączyłby nam drogę, czas i przyspieszenie, czyli S to się równa at kwadrat przez 2. Wyznaczamy sobie z tego czas, czyli 2s przez a pod pierwiastkiem, tyle wynosi nasze t. Podstawiamy sobie liczby, t to się równa 2 razy 4 dzielone na 1 drugą. Czas wychodzi nam tutaj równy 4 sekundy. Ok. Czyli dopiszmy sobie T1 to się równa 4 sekundy. Podkreślmy to sobie. Zaznaczmy, że to był etap pierwszy. I mamy to szczęście, że skoro w etapie trzecim mamy ruch jednostajny na takiej samej drodze, takim samym przyspieszeniem, z taką samą prędkością końcową i początkową, możemy od razu napisać bez uzasadnienia, że T1 to się równa T3, to się równa 4 sekundy. Podkreślmy to sobie. Mamy T3. No to zostało nam już tylko drugi etap. Zaznaczę na fioletowo, że właśnie tutaj nim się teraz zajmujemy. Co możemy powiedzieć o naszej drodze? Jest to połowa okręgu o promieniu 4 metry, czyli S to się równa. Pamiętamy wzorek na długość okręgu 2πr podzielone przez 2, ponieważ my mamy tutaj tylko połowę. Albo jakby ktoś powiedział inaczej, półokrąg. To się równa pi razy r. R również znamy, wynosi 4 metry, a zatem długość naszej drogi to 3,14 razy 4 metry. Wbijamy to sobie w kalkulator. 12,56 metra. Ruch jest jednostajny z prędkością 2 metry na sekundę. Dopiszmy sobie tutaj v, to się równa 2 metry na sekundę. Ruch jednostajny. A zatem korzystamy ze wzorku v to się równa s przez t. Wyznaczamy sobie z niego czas. T to się równa s przez v. Podstawiamy liczby 12,56 dzielone przez 2 metry na sekundę.
Czas, jaki tutaj potrzebuje ciało na przebycie tego łuku, to 6,28 sekundy. I to jest czas T3. Również go sobie tutaj podkreślmy. I żeby policzyć czas całkowity, musimy dodać T1 plus T2 plus T3. Czas całkowity to 4 sekundy plus 6,28 plus 4 sekundy, czyli 14,28 sekundy. I właściwie powinienem tutaj dać falowany znak równości i tutaj powinienem dać falowany znak równości. Drogi widzu, zadanie nie było najkrótsze, nie było najłatwiejsze, zwłaszcza ta pierwsza część z jakimiś urojonymi jednostkami była problematyczna, ale jakoś tutaj można było sobie poradzić. Jeżeli film był dla Ciebie wartościowy, pomocny, zostaw proszę, jeśli masz takie życzenie, łapkę w górę, subskrypcję, a jeżeli masz jakieś pytanie, to pytaj w komentarzach, ja postaram się pomóc odpowiedzieć. Do zobaczenia w kolejnych produkcjach.